Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w świątecznym wydaniu. Jak widzicie, obok mnie już jest choinka ubrana. Dzisiaj chciałam zaprezentować Wam ozdobę w słoiku. Będziemy do tego potrzebowali nożyczki, trzy wykałaczki, taśmę dwustronną, ozdoby, które włożymy do słoika. Ja wybrałam bombkę, prezencik, Mikołaj, taką gałązkę, gałązkę choinki i docięty już kawałek styropianu, a także słoik. Zaczynamy! Przyklejamy dwustronną taśmę do styropianu. A następnie mocujemy w nakrętce. Następnie umieszczamy kolejne elementy w styropianie. Tak wygląda gotowa dekoracja. Dodatkowo możecie spsikać ją sztucznym śniegiem, tak jak w przypadku tej dekoracji. Albo możecie słoik w środku spsikać jakimś ozdobnym sprayem, tak jak zrobiłam w tym słoiczku. Jak widzicie, robi się to bardzo szybko i łatwo. To, czego użyjecie do środka, zależy tylko od Was. To wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!